Zrozumienie głębszych prawd o życiu w naszym świecie jest zarówno błogosławieństwem, jak i ciężarem. Wiedza wykraczająca poza powierzchnię może być trudną podróżą, ponieważ im głębiej zagłębiamy się w tajemnice życia, tym bardziej dostrzegamy rzeczywistość ukrytą za pozorami, co nie zawsze jest łatwe do udźwignięcia. W sercu duchowego rozwoju często leży kryzys egzystencjalny, ciemna noc duszy, którą każdy poszukiwacz musi przetrwać. Jest to rytuał przejścia, zejście w mroczne głębiny własnego istnienia, nieunikniony etap, ponieważ to właśnie w ciemności korzenie naszej duszy wnikają głęboko w ziemię, szukając pożywienia niezbędnego do jej rozkwitu. Kryzys egzystencjalny to wezwanie duszy do głębszej prawdy, zaproszenie do podróży w nieznane obszary własnej świadomości, do poszukiwania odpowiedzi na fundamentalne tajemnice istnienia. Ten kryzys, choć dezorientujący, służy boskiemu celowi. Zdziera powierzchowność, ukazując istotę tego, kim naprawdę jesteśmy i co jest naprawdę ważne. W tym etapie może się okazać, że grunt pod nogami zaczyna się przesuwać. To, co kiedyś dawało komfort, już nie wystarcza. Stare nawyki, które wydawały się nieszkodliwe, ujawniają swoją destrukcyjną naturę. Nie jest to kara, lecz proces oczyszczenia i klarowności. Gdy zmienia się nasze wewnętrzne krajobrazy, zmienia się także nasze zewnętrzne życie, relacje, zajęcia i rozrywki, które nie współgrają z naszą nową prawdą, naturalnie odchodzą. Ten proces, choć bolesny, jest niezbędny do wzrostu. To jak zrzucanie starej skóry, aby mogła wyrosnąć nowa. Utrata jest w tym procesie nieodłączna. Przyjaciele, którzy kiedyś szli u naszego boku, mogą nas już nie rozpoznawać lub nie chcieć podążać nową ścieżką. Naturalnym jest opłakiwanie tych strat i odczuwanie bólu ich odejścia. Ale w tym bólu tkwi potężne ziarno transformacji. Przechodząc przez ciemną noc duszy, możesz czuć, że życie straciło sens, a twoje istnienie jest zagrożone z powodu wewnętrznego zamętu i bólu. To jest tygiel twojej transformacji, ogień, który wypala wszystko, co fałszywe, pozostawiając tylko prawdę. Owocami tej podróży jest wiele, ale wymagają one gotowości do akceptacji i nauki z tych wyzwań. To w objęciu tej ciemności, a nie w ucieczce przed nią, pozwalasz swojej duszy przejść metamorfazę niezbędną do prawdziwego wzrostu. Jesteś kształtowany od wewnątrz na nowo, przekształcany w naczynie zdolne do utrzymania czystszej formy świadomości. Jako duchowy poszukiwacz możesz tęsknić za absolutnymi prawdami, jednak im więcej eksplorujesz, tym bardziej odkrywasz, że prawda nie zawsze jest czarno-biała.
Duchowa podróż jest pełna paradoksów i złożoności, które mogą być trudne do zrozumienia, a to, co jest prawdą dla jednej osoby, może nie być prawdą dla innej. W wielu tradycjach duchowych uznaje się, że to, co jest prawdziwe na jednym poziomie rzeczywistości, może nie być prawdziwe na innym. Prawdy świata fizycznego, na przykład, mogą nie mieć zastosowania w sferze duchowej. Zdanie, które jest głęboką prawdą w jednym kontekście, może być nieistotne w innym. To tutaj zaczyna się paradoks. Złożoność prawdy implikuje również pewien stopień tajemnicy i niepoznawalności. Istnieją aspekty boskości i wszechświata, które wykraczają poza ludzkie zrozumienie. Zamiast postrzegać to jako ograniczenie, można to traktować jako zaproszenie do eksploracji ogromu naszej własnej ignorancji. W świecie, który często domaga się jednoznacznych odpowiedzi, ta otwartość może być wyzwaniem. Społeczeństwo często nagradza tych, którzy twierdzą, że mają jasne rozwiązania i definitywną wiedzę. Jednak patrząc na najgłębszych nauczycieli duchowych w historii, widzimy, że często mówili w przypowieściach i historiach, które zapraszały do kontemplacji i osobistej interpretacji, zamiast przedstawiać sztywne doktryny. Zatem zaakceptowanie tej złożoności oznacza pogodzenie się z wątpliwościami i niepewnością. Wątpliwość może być potężnym narzędziem wzrostu, skłaniając nas do zadawania pytań, głębszego zgłębiania tematu i nieakceptowania rzeczy powierzchownie. Niepewność może utrzymać nas w pokorze i otwartości na nowe możliwości, zapobiegając temu, by duchowe ego nie stało się zakorzenione we własnym postrzeganym oświeceniu. Możesz odkryć, że niektóre z przekonań, które niegdyś były dla ciebie cenne, przestają ci służyć. Jest to naturalna część ewolucji twojej duszy. Z każdą warstwą złożoności zyskujesz głębsze zrozumienie wzajemnych powiązań wszystkich rzeczy, nietrwałości formy i wiecznej natury świadomości. Poszukiwanie głębokiej, znaczącej miłości jest często jednym z najważniejszych wyzwań dla osób kroczących duchowo przebudzoną ścieżką. Kiedy twoja dusza pragnie połączenia, które przekracza zwykłość, wykracza poza fizyczność i sięga w sfery duchowe i duszy, podróż ta może wydawać się samotna. Szukasz nie tylko partnera, ale bratniej duszy, nie jako przeznaczonego partnera, ale kogoś, kto rezonuje z twoim najwyższym ja. Twoje przebudzenie prowadzi cię do zrozumienia, że miłość to nie tylko emocja czy fizyczne połączenie, ale święta jedność, spotkanie dusz i energia, która wzbogaca i podnosi.
Zauważasz, że każda interakcja niesie ze sobą wymianę energii, a przypadkowe związki nie zaspokajają już głębszej tęsknoty w tobie. To może sprawić, że poszukiwanie miłości wydaje się trudniejsze w świecie, który często ceni natychmiastową gratyfikację bardziej niż głębokie więzi, gdzie przesuwanie w lewo lub w prawo stało się normą w znajdowaniu partnera. Twoje przebudzone ja pragnie czegoś więcej, rozmów, które trwają do późna w nocy, wypełnionych rozmyślaniami o wszechświecie i istocie bycia. Szukasz kogoś, kto jest nie tylko kochankiem, ale towarzyszem na drodze do oświecenia, kogoś, kto rozumie, że miłość jest duchową praktyką. Dlatego chodzi nie tylko o znalezienie miłości, ale o przyciągnięcie takiej miłości, która odzwierciedla twoje najgłębsze ja. Chodzi o pozostanie wiernym swojemu przebudzonemu duchowi i nie kompromisowanie wartości i głębi, które odkryłeś w sobie. Ta wierność potrzebom twojej duszy może zawęzić ścieżkę, ale również podnosi podróż. Ważne jest, aby najpierw zalać miłością samego siebie. Im bardziej pielęgnujesz i rozumiesz swoją esencję, tym bardziej promieniujesz wewnętrznym światłem, które może przyciągnąć kogoś, kto ceni głębię nad powierzchownością. Kultywowanie miłości własnej tworzy fundament dla związku, który nie polega tylko na znalezieniu dopasowania do twojej fizycznej obecności, ale do obecności twojej duszy. Ta ścieżka wymaga cierpliwości i wiary, nie tylko w wszechświat, ale w boskie wyczucie czasu w twoim życiu. Tęsknota, którą odczuwasz, jest sygnałem, wołaniem do wszechświata o tę bratnią duszę. Pamiętaj, że wszechświat działa nie według naszych pożądanych harmonogramów, ale według boskiego planu, który rozumie, kiedy jesteśmy naprawdę gotowi. Gotowi nie tylko na znalezienie miłości, ale na jej objęcie i pielęgnowanie. W międzyczasie miłość, której szukasz u drugiej osoby, również poszukuje ciebie. Połączenia, których pragniesz, formują się niewidocznie, przygotowując się do ujawnienia w odpowiednim momencie. Więc podczas gdy poszukiwanie dusznego partnera trwa, niech miłość, którą nosisz w sobie, będzie darem dla świata. Niech przelewa się ona na twoje interakcje, twoją kreatywność, twoją służbę innym. W ten sposób stajesz się latarnią miłości, a to światło ostatecznie poprowadzi do ciebie twoją prawdziwą miłość. Jedną z najgłębszych prawd, z jakimi muszą zmierzyć się osoby duchowo przebudzone, jest rzeczywistość cierpienia.
Niezależnie od tego, jak zaawansowany ktoś staje się na swojej duchowej ścieżce, cierpienie jest nieuniknioną częścią ludzkiego doświadczenia. To temat, który łączy wszystkie życia, a jednak często jest aspektem istnienia, którego wielu z nas się boi, unika lub nie rozumie. Przyjęcie pełnego spektrum życia, w tym jego prób i trudności, oznacza otwarcie się na głębokie nauki, jakie cierpienie może zaoferować. Cierpienie ma wiele form: fizyczne, emocjonalne, mentalne i duchowe. Może być oczywiste, jak ból fizycznej kontuzji, lub subtelne, jak tęsknota serca. Pomimo swojej uniwersalnej natury, cierpienie często postrzegane jest jako coś, czego należy unikać za wszelką cenę. Jednak aby rozwijać się i dojrzewać na naszej duchowej ścieżce, zrozumienie i nauka z cierpienia jest kluczowa. Duchowe podejście do cierpienia nie polega na jego poszukiwaniu czy gloryfikowaniu, lecz na uznaniu jego roli w naszej ewolucji. Kiedy doświadczamy cierpienia, ma ono potencjał do przełamania powierzchni naszego ego, ukazania głębszych warstw naszej istoty i przypomnienia nam o naszej wspólnej wrażliwości. Cierpienie może zburzyć mury, które zbudowaliśmy wokół naszych serc i otworzyć nas na głębsze poczucie współczucia i empatii dla siebie i innych. Co więcej, cierpienie często jest katalizatorem transformacji. Może wyrwać nas z samozadowolenia, skłaniając do zastanowienia się nad kierunkiem naszego życia, wartościami i celem. Zachęca nas do poszukiwania nowych perspektyw i odnalezienia siły oraz wytrwałości, o których istnieniu nie wiedzieliśmy. Mądrość tradycji świata uczy nas, że kluczem do radzenia sobie z cierpieniem nie jest unikanie go, ale przejście przez nie z świadomością. To oznacza uznanie naszego bólu, usiedzenie z nim, zrozumienie jego korzeni i naukę, jakie ma nam przekazać. Chodzi o znalezienie delikatnej równowagi między akceptowaniem cierpienia jako części życia, a nie identyfikowaniem się z nim. Rozpoznajemy, że choć możemy doświadczać cierpienia, nie definiuje ono nas. Integracja cierpienia w naszej duchowej podróży oznacza pozwolenie mu, by nauczyło nas sztuki poddania się, by puścić to, czego nie możemy kontrolować i skupić naszą energię na tym, na co możemy mieć wpływ. Uczy nas być obecnymi z tym, co jest, zamiast tym, czego pragniemy. W tej obecności często znajdujemy ziarna uzdrowienia i wzrostu. Poprzez akty służby, współczucia i życzliwości przekształcamy nasze indywidualne cierpienie w zbiorowe uzdrowienie, co jest potężnym krokiem ku dojrzałości duchowej. Wyzwanie wypuszczania na duchowej drodze to głęboka wyprawa w nieznane, ścieżka obładowana wyzwaniami, które często wydają się sprzeczne z ludzkimi instynktami.
Wypuszczanie, pozornie proste, ale złożone, to nie tylko fizyczne uwolnienie, ale też metafizyczne. Chodzi o uwolnienie sztywnego chwytu, jaki nasz umysł i ego mają na pomysły, pragnienia i przywiązania. W tym wypadku uwolnienie się od materialnych posiadłości, przestarzałych przekonań, starych uraz i przeszłych rozczarowań. Wszystkiego, co hamuje nasz duchowy wzrost i wolność. Dlaczego wypuszczanie jest tak trudne? Nasze ego, które identyfikuje się jako odrębna jednostka, oparte jest na przywiązaniu. Szuka tożsamości w przeszłości i bezpieczeństwa w znanym. Nasza psychika jest zaprogramowana, by trzymać się doświadczeń, relacji i tożsamości, do których przywykła, nawet gdy przestają nam służyć lub sprawiają ból. To przywiązanie daje nam iluzoryczne poczucie kontroli i bezpieczeństwa. Wypuszczanie wymaga od nas konfrontacji z nieznanym, przyjęcia niepewności i zaufania życiowej przemianie. Prosi nas o poddanie się większej mądrości, uniwersalnemu przepływowi, który rządzi całym istnieniem. Praktyka wypuszczania jest głęboko spleciona z praktyką zaufania. Ufanie procesowi życia wymaga skoku wiary, wiary nie opartej na przewidywalności wyników, lecz na inherentnym dobru wszechświata. Kiedy wypuszczamy, robimy miejsce dla nowych doświadczeń, możliwości i perspektyw, które wkraczają do naszego życia. Chodzi o tworzenie przestrzeni dla wzrostu i ekspansji. Wypuszczanie oznacza również przebaczenie, zarówno sobie, jak i innym. Przebaczenie to uwolnienie ciężkiego brzemienia urazy i wrogiego nastawienia, które mogą blokować przepływ duchowej energii w naszym życiu. Poprzez przebaczenie wyzwalamy się spod łańcuchów negatywnych doświadczeń przeszłości i otwieramy serca na uzdrawiającą moc miłości. Każdy akt wypuszczania jest lekcją pokory i uznaniem ulotnej natury wszystkich rzeczy. To praktyka, która wyrównuje nas z prawdą, że wszystko jest nietrwałe, a nasza prawdziwa istota nie znajduje się w zewnętrznych przebraniach życia, lecz w głębinach naszego bytu. Praca nad samorefleksją, podróż wewnętrzna, nie zawsze jest komfortowa. Osoby o wysokiej duchowej świadomości często doświadczają, że samorefleksja wymaga konfrontacji z częściami siebie, które mogą im się nie podobać. Samorefleksja to sztuka, święty dialog ze sobą samym. Obejmuje ona odwrócenie się wewnętrzne, spoglądanie w miejsca w nas, które często są zakryte ciemnością. Lęki, niepewności i stłumione emocje, które mieszkańcy tego, co Carl Jung określił jako cień.
Cień ten to nie tylko składnica negatywnych cech, lecz również potencjalnych darów, nieodkrytych talentów i energii, które zostały odsunięte na bok w naszym staraniu o akceptację społeczną. Zaangażowanie się w pracę nad cieniem wymaga więc poświęcenia się prawdzie. Wymaga to od nas uznania, że nasze ciemniejsze cechy są tak samo częścią nas, jak nasze cnoty. To uznanie nie jest aktem potępienia samego siebie, lecz przyjęciem całości naszego bytu. To właśnie w tej akceptacji zasiewane są nasiona przemiany. Proces samorefleksji i pracy nad cieniem to wykopaliska, to głębokie kopanie w psychice, aby odkryć źródła naszych zachowań i emocji. Chodzi tu o zadawanie trudnych pytań. Dlaczego reaguję w ten sposób? Czego naprawdę się boję? Skąd pochodzi ta wiara o sobie? To jest praca wojowników, ponieważ potrzeba odwagi, aby w pełni spojrzeć na siebie. W tej wewnętrznej pracy nie dążymy do odrzucenia części siebie ani stworzenia nowej osobowości, ale do integracji wszystkich aspektów naszego bytu w harmonijną całość. Jako istoty duchowe nie jesteśmy wezwani do doskonałości, ale do kompletności. Ta kompletność obejmuje światło i ciemność, widzialne i niewidzialne, znane i tajemnicze. To w objęciu tej kompletności znajdujemy najprawdziwsze wyrażenie wolności, niekończącej się podróży duchowej, która często rozpoczyna się z błędnym przekonaniem, że istnieje końcowy cel, szczyt oświecenia, który raz osiągnięty uczyni nas kompletnymi. Nasza podróż jest ciągła, ale rzeczywistość ścieżki duchowej jest zupełnie inna i naprawdę piękna. To niekończąca się podróż, nie cel. Ta podróż jest jak przepływ rzeki, ciągle się poruszająca, ciągle zmieniająca i nigdy dokładnie taka sama w dwóch kolejnych chwilach. Nauczenie się przyjmowania płynnej natury życia i naszego osobistego rozwoju jest kluczowe dla duchowego wzrostu. To w tym wiecznym przepływie znajdujemy istotę naszego istnienia, nie w żadnym statycznym stanie przybycia. Droga duchowa nie polega na staniu się kimś innym, ale na ciągłym stawaniu się bardziej głęboko i autentycznie sobą samym. Każda chwila jest okazją do nauki, do poszerzania, do pogłębiania naszego zrozumienia tego, kim jesteśmy i jak łączymy się z otaczającym nas światem. Jeśli koncepcja niekończącego się doskonalenia wydaje się przerażająca, rozważ alternatywę, stagnację ducha, życie pozbawione odkryć, podróż przerywana. To nieustający charakter podróży utrzymuje życie żywe i ekscytujące. Uświadomienie sobie, że nie ma ostatecznego stanu oświecenia do osiągnięcia, uwalnia nas od presji dotarcia i pozwala nam w pełni zaangażować się w sam proces.
Możesz odkryć, że kamienie milowe, które kiedyś dążyłeś osiągnąć, jak mistrzostwo czy osiągnięcie oświecenia, przesuwają się i ewoluują tak jak ty. Oświecenie nie jest trwałym stanem do osiągnięcia. To seria chwil, wglądów i doświadczeń, które oświecają nas na nowe aspekty naszego istnienia. To nie jest zatrzymanie nauki, ale objęcie ciągłego wzrostu. Ta podróż nie jest bez wyzwań. Będą wzloty i upadki, sukcesy i porażki, radości i smutki. Jednak to przez ten spektrum doświadczeń dochodzimy do pełni życia. W miarę jak kontynuujesz swoją drogę, niech ta wiedza będzie Twoim przewodnikiem i Twoim pocieszeniem. Podróż jest niekończąca się i to nie jest ciężar, ale dar, drogocenny dar wiecznego stawania się. Mam nadzieję, że te słowa wniosą nieco światła do Twojej duszy. Jeśli nadal jesteś ze mną, chciałbym Ci podziękować za słuchanie. Jeśli ta wiadomość rezonuje z Tobą, udostępnij ją komuś, kto może jej potrzebować i podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach poniżej. Życzę Ci wspaniałego czasu. Niech Bóg Cię błogosławi.